Hej, cześć, siemaneczko, zdróweczko wam wszystkim, ja jestem Reksiu, a to jest kolejny, 10. już odcinek, można by powiedzieć jubileuszowy z naszej serii Age of Craft, czyli coś w stylu budujemy w Minecraft. W każdym bądź razie, dzisiaj pewnie się zorientowaliście po tytule lub po tym, co się zapowiada na timelapsie, budujemy wieżę obserwacyjną, która nie do końca będzie wchodziła w skład wioski, a będzie bardziej w jej okolicach. Taki troszeczkę upiększacz terenu. Tą samą funkcję będą pełniły różnorakie ruiny, czy tam jakieś kopalnie, czy srutu, co to innego. W każdym razie, skoro powstaje wam na timelapsie ta wieża, to ja mogę powiedzieć o tym, co możecie znaleźć w opisie, a dokładniej o save'ie. Tak jest, mamy 10. odcinek, a więc save powinien znaleźć się w opisie. I w zasadzie planuję wrzucać ten save mniej więcej właśnie co 10 odcinków, czyli następny będzie przy odcinku 20. No, w każdym razie, chyba już bez zbędnego pieprzenia, ja się zamykam. Wy oglądajcie timelapsa i czekajcie do przeglądu, w którym wam to wszystko już pokażę. A więc dzięki za oglądanie i widzimy się za chwilę. Hej!
Hej, cześć, siemaneczko, zdróweczko wam wszystkim, ja jestem Reksiu, a to jest kolejny odcinek z Age of Craft. Tak jest, powstała kolejna budowla, mianowicie wieża obserwacyjna, którą widzieliście przed chwilą na timelapsie, całą jej budowę, powstawanie. Jest to kolejny 10. już odcinek, pod którym macie save'a, do którego tak bardzo już od jakiegoś czasu chcieliście. A więc, jeżeli macie już tego save'a, to przejdziemy się po tym wszystkim, co do tej pory zbudowałem. Dlatego zaczynamy pod pierwszą budowlą, czyli domkiem kowala z taką mini kuźnią, bo to całą kuźnią to trudno nazwać. Z taką mini kuźnią. A więc dobra, tutaj mamy domek. Wnętrze takie standardowo domkowe, nic tutaj jakiegoś wygórowanego nie ma, raczej wnętrz nie będę sprawdzał. Dalej mamy gospodę, która <laughs> jest troszkę za duża, biorąc pod uwagę wielkość całej wioski. Gospody na łącznie chyba 15 stołów i tak dalej. Tutaj ktoś mówi, żeby to urozmaicić. Faktycznie miał rację, tylko że muszę się wreszcie za to wziąć. Ale tutaj mamy gospodę, miejsce do bijatyki oraz sypialnię, wszelakie pokoje gościnne, znaczy gościnne, pokoje do wynajęcia oraz domek, znaczy nie, domek to raczej nie. Nie domek, nie pokój, a pomieszczenie dla właścicieli, o, tak, bo tam są dwa piętra, więc raczej pokojem to nie będzie można nazwać. A więc okej, idziemy dalej. Wychodzimy przez drzwi dla personelu i przejdźmy się dalej. Dalej mamy, z tego co pamiętam, tak, tartak, tak jest. Nie wiem, czy tartak był jako trzeci budowany, czy nie jako czwarty czasem. Nie, jako trzeci, bo po prostu z domku Kowala wyszły dwa odcinki. W każdym razie tartak jako trzecią budowlę. Tutaj za bardzo nie ma się co rozgadywać. Po prostu wiadomo, co się w tartaku robi, wiadomo, co tutaj to drewno, skąd się tutaj to drewno wzięło i tak dalej. Mamy łącznie trzy stanowiska do ścinania tego drewna.
Jedno, dwa na zewnątrz i jedno w środku. Z takimi największymi palami, które by było najciężej ciąć. No. Oraz mamy też również domek drwala, który by to wszystko tutaj ciął. Przejdźmy się do niego. W środku tak samo standardowe wnętrze, tym razem tylko już jedno piętro, kominek. W kominku jest pochodnia, dlatego żeby jakikolwiek tam ogień był, a że normalnego takiego ognia nie mogli tam wsadzić, dlatego że bo spaliłoby się to wszystko tutaj. A więc w każdym razie mamy tutaj standardowe wnętrze domku. Tutaj mamy takie maluteńkie jeziorko, z którego taki drwal będzie brał wodę, prawda, żeby nie musieć wracać do studni i tym podobne. Dobrze, chodź. Tutaj mamy jeszcze jedno takie malutkie stanowisko, bardziej dla odprężenia, gdzie będzie mógł sobie drwal pościnać drewno. Ale chodźmy dalej. Co ja tutaj dalej zbudowałem? Chodźmy do farmy oraz do magazynu, który powstał w miarę niedawno. Chociaż szczerze mówiąc zdążyłem już o nim zapomnieć. Tędy? Nie tędy. Ja w ogóle tam drogę robiłem? Czekajcie. Przejdziemy się przez drwala tutaj. I tak, tędy na dół. A więc chodźmy pod farmę i magazyn, gdzie będą wszystkie rzeczy z farmy składowane. Tutaj mamy taką dróżkę, taką bardziej w takiej kotlince malutkiej. Ale i wydaje mi się, że całkiem ładnie wygląda, tylko troszeczkę za bardzo kanciasta jest taka zygzakowata, tak wiecie, nie jest w miarę, nie idzie tak w miarę po skosie, tylko lewo, prawo, lewo, prawo. Tak. No rozumiecie, zbyt za bardzo kanciasta po prostu. Tutaj mamy domek drwala, którego dalej nie zrobiłem z nim, dalej z nim nie zrobiłem tego, co powinienem, czyli nie dorobiłem tam pokoi dla dzieci farmera. No i w każdym razie tutaj tak samo kuchnia, jakiś stół, jakieś rzeczy z takowej farmy. Tutaj mamy wielgachny magazyn na to wszystko, taki troszeczkę zastępczy dla tamtego tam i sypialnię. Dobrze, chodźmy na dół. Chodźmy na dół, w ogóle wyjdźmy z domku. Tutaj mamy farmę. Całkiem wydaje mi się sporą, jak na jeden taki domek. Mamy strach na wróble, takie małe snopki zboża i tyle. Tutaj za bardzo nie ma się co rozpisywać. Mamy też porozwalone troszeczkę płotki, żeby to bardziej urealistycznić. Te płytki mają właśnie symbolizować takie przewrócone płotki, bo niestety nie można ustawić płotka w poziomie, prawda? Tylko w pionie można ustawiać. A tutaj mamy magazyn, do którego 90% rzeczy z tej farmy będzie wędrowało.
Mamy takie małe zadaszenie, które będzie nas chroniło przed deszczem, oraz już samo wnętrze, gdzie jest parę skrzynek, parę pajęczyn i w cholerę jedzenia różnorakiego. Oj, czy ja tutaj coś czegoś nie postawiłem? Nie. Bo przez przypadek prawym... Boże, przez przypadek kliknąłem prawym przyciskiem myszki. No, dobra, wysłowiłem się wreszcie. Tutaj mamy taki maleńki, coś w rodzaju balkonika i kolejne piętro, gdzie jest składowane jedzonko oraz taki mały balkonik z drugiej strony, tylko że już sporo mniejszy. Dobra, tutaj już obejrzeliśmy wszystko. Tam mamy wioskę oczywiście wygenerowaną przez świat, więc w zasadzie można by było to połączyć, tylko że wydaje mi się, że ta jest jednak ładniejsza niż tamta. Znaczy no, to wasza opinia, prawda? Ale mam taką nadzieję. <laughs> Dobra, ale chodźmy dalej. Tutaj przejdźmy się do studni, czyli jednego z najważniejszych miejsc w całej wiosce, bo stąd będą musieli wieśniacy zabierać wodę, bo z rzeki raczej pewnie była pełna zarazków i tym podobne. A więc tutaj mamy studnię, pokrętło do studni troszeczkę za duże, bo po prostu ładnego i mniejszego zrobić się nie dało. Za bardzo nad studnią nie będę się zbytnio rozpisywał. Tutaj cobblestone jest, mossy cobblestone jest dlatego, że od wody po prostu już zarósł tak mechem i tym wszystkim, a więc nad tym się już nie będę za bardzo rozpisywał. Poza jedną rzeczą, poza pokrętłem. Pokrętło faktycznie <laughs> wziąłem od Pitcha, jakby ktoś się pytał. Tak, jest ono wzięte od Pitcha, dlatego że nie miałem pomysłu na swoje. Kompletnie. Robiłem chyba pół godziny i nic mi nie wyszło. A to jest podpora, taka równowaga dla pokrętła, żeby po prostu nie przeważało się z jednej strony na drugą, prawda? No, ale dobra, chodźmy dalej, czyli do farmy. Stąd będzie 90% rzeczy szło do magazynu, tak samo jak z farmy, prawda? Tylko że tutaj będzie mięso, a z farmy bardziej chlebek, ciasta i tym podobne. W farmie mamy oczywiście świnki, krowy, jakieś tam małe zboże dla tych świnek i krów, żeby miały co jeść, oraz takie dziury z wodą, z których te zwierzaczki by mogły sobie pić. Wcześniej jeszcze były w środku poustawiane to zboże było wcześniej w środku poustawiane, tylko że te cwaniaki wskakiwały na to i wyskakiwały przez płotek, więc zrezygnowałem z tego. A więc dobra, tu już mamy kolejną rzecz z głowy i chodźmy do ostatniej budowli, która powstała właśnie dzisiaj i z którą dostaniecie save'a, joj. A więc idziemy dróżką, oczywiście tutaj liście jakiś wyrósł, to trzeba go zniszczyć, bo blokował przejście.
Tędy idziemy dróżką, skręcamy później w prawo i obok domku drwala przechodzimy i idziemy cały ten czas prosto, nie skręcamy tak jak w prawo, nie skręcamy w prawo tak jak na farmę. Idziemy cały czas prosto. Tutaj mamy dróżkę taką przy rzeczce, wydawała mi się ona bardzo taka ładna i klimatyczna oraz przewróconą kłodę drzewa, przewrócone drzewo. Jeżeli by się dało, to zrobiłbym tutaj jakieś drzewo tak pod skosem ustawione, że niby się przewróciło, ale niestety w Minecrafcie można tylko coś ustawiać w pionie i w poziomie, więc to brzydko by wyglądało. No więc w każdym razie mamy taką kłodę drewna przywróconą, taki naturalny most, przez który możemy przejść i iść dalej przez las. Tak jest. I już chyba stąd widać tak koniuszek naszej wieży, malutkiej obserwacyjnej wieży. Ona jest taka mała, w miarę uboga, dlatego że po prostu no... Jest to obok wioski, jest to obok wioski państwo, które tutaj, które posiada tą wioskę, raczej nie będzie wydawało miliardów na to, żeby zbudować jedną wieżę obserwacyjną dla nic nieznaczącej wsi, prawda? No, oj, spadłem do wody. A więc w każdym razie przejdźmy się troszeczkę po tej wieży. W zasadzie w samym środku wieży nie ma nic poza schodkami. Chociaż tutaj pewnie dorobię jeszcze jakieś tam parę mieczy, parę skrzynek, tak, żeby było bardziej klimatyczne. Ewentualnie obok dobuduję jakiś posterunek straży, taki mały. No i tutaj mamy widok na wszystko, na cały teren oraz wszystko, co do tej pory zbudowaliśmy. Nie widać tam tego, dlatego że mam ustawiony render distance normal, ponieważ na shaderach i nagrywaniu strasznie laguje na większym render distance niż normal. I więc w zasadzie to tyle. Tutaj mamy małe okienka, kraty, przez które możemy coś zobaczyć. I w zasadzie, tak jak mówiłem, już drugi raz powtarzam się, to tyle, więc klikajcie save'a, jeżeli chcecie, macie go w opisie, możecie ściągnąć całą mapę, robić z nią co chcecie. Możecie ją zniszczyć i wysłać mi screeny i z podpisem zniszczyłem cię i tym podobne. A więc kochani, jeszcze raz żegnam się z wami oraz hej, cześć, pa pa!